Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Pawsro, a to jest kolejny odcinek z naszej serii próby przetrwania w dayz. A i cóż, słyszę i widzę helikopter. <laughs> O kurwa, no to zajebiście mamy. E, ostatnio znajdowaliśmy się na tamtym budynku. E, I cóż, a teraz? Gdzie ten helikopter jest? Fuck. Tam sobie leci. Lol. Gdzie lądował? Nie. A nie. Mam nadzieję, że nie. Dobra, zobaczymy. W pościgu za helikopterem. Że będzie musiał wylądować awaryjnie albo coś. O. Ląduje. Ty, on chyba ląduje. O fuck, idziemy zobaczyć, co się dzieje. Mam nadzieję, że mnie nie... Wow. Gdzie on się rozbił? Oh my god. Ziomek się rozbił. <laughs> Zaraz się się zaczyna odcinek. Idziemy zobaczyć, co się stało temu kolesiowi. Nie no, wiadomo, że zginął. E, jestem ciekaw, czy jak tam podejdę, może być jeszcze wybuch jakiś. Mogę zginąć, ale mam nadzieję, że tak się nie stanie. E, do helikopteru mogli, mogli zmierzać też inni ludzie. Ale może znajdę jakieś ciała i będę mógł je przeszukać i znaleźć coś ciekawego. Zobaczymy, jak będzie. E, na razie muszę wam powiedzieć, że Arma dayz jest bardziej wymagającą grą od Battlefielda. No to widać po, e, po programie do nagrywania, że zdarzają się tutaj czasem takie ścinki lekkie. Niestety, ale tak jest, już no to nic nie poradzę. Dobra, już jesteśmy chyba blisko. Bliżej niż dalej. Mm. Mm, kurde. Ciągle wybucha. O, widać go. Gdzie, czemu on się rozbił? Nie jestem pewien. Dobra, nic nie widać ciekawego w sumie. Hmm. Dobra, teraz może.
Hmm, pali się, pali się, ale co z tego? Jak tam ciał nie będzie, jak te ciała jakieś. Czemu on ciągle wybucha? Się pytam. Lol. <laughs> Dobra, już jestem blisko. Kurde. Taki. A taki był ładny, amerykański, no. O, widzę ciało. Widzę ciało. I zobaczymy, czy będę mógł je przeszukać. Czy od razu zginę, jak do niego <laughs> podejdę. Kojarzę tamtą stodołę na lewo, więc wiem, gdzie jestem. Tam rower raz znalazłem. Biedny króliczek się przyglądał, jak wybuchał ten helikopter. Wow! Był sobie helikopter. Ciekawe, czy będzie jeszcze jakiś wybuch, który mnie może zabić. Mam nadzieję, że nie. Co on miał za broń? Trzyma jakąś broń. Ty, mogę cię przeszukać, stary? Czy nie za bardzo? Ty żyjesz? Może ty żyjesz jeszcze, ty? Nie no, wątpię. Ty, no kurde, koleś. Nie mogę cię przeszukać, nie gadaj. O. Nie, to mój. Nie, wa. Ja mam kojota? Nie. Aha, to jego. W takim razie, o. <laughs> I zniknął, no, bez jaj. Ninotaurus. Ninotaurus, chwała poległym. <laughs> Nic tu już nie ma chyba. Mm, no to nic, trudno się mówi. Znikajmy stąd, bo mam jakieś przeczucie, że ktoś tu może już zmierzać. Więc lepiej się oddalić z miejsca wypadku. No szkoda, że nie mogłem go przeszukać, no ale cóż. Trudno się mówi, dobra. Co to jest? Variable U I control does not support serialization and should not be stored in the mission namespace. Co mnie to obchodzi?
Ja dalej nie mam pistoletu. Hmm. Widzicie, jakie tu przygody mogą spotkać człowieka na każdym kroku. <laughs> Idzie sobie przez las, a tu helikopter przeleci. Gdyby nigdy nic, się rozbije. Stupid boy. Dobra, zbliżam się do tej nieszczęsnej stodoły. Hmm. O, zombiaki się pojawiły. Kurde, co to za ścinki są. Nie mogę. Jest tu coś ciekawego? Nic na razie. Karnister. Eee, tu nic kompletnie. Jakieś puste puszki. Tam coś jest, ale nic chyba przydatnego. Bandaż i jakiś magazynek pewnie do Makarowa. Mm. No i kurde, muszę ogarnąć. Nie wiem, może komp jakieś ma problemy z wydajnością. <laughs> Zaraz zobaczę. Czekajcie. Dobra, jestem z powrotem. Nie wiem, co jest grane, ale są czasem takie malutkie zacięcia, takie tyci tyci. E, ale nie mogę nic na to poradzić. O, fuck, bym spadł. Coś sobie zrobił. O. Kuźwa, haha. No co za gnida. Chcecie zastrzelić? Nie chcecie, ale dobra, muszę. Wszyscy mnie słyszeli, cały Czarnogórsk. Dobra, weźmy sobie pićko. Painkillery. E, dobra, wezmę painkillery. Dobra, idziemy stąd. Idziemy. Muszę obrać kierunek północ, tak ogólnie. E, I wtedy dojdę do Zielonogórska na sto procent. Tak więc spoko. Zróbmy tak. Coś mnie goni? Na razie nie, dobra. Dobra, tak więc Jedziemy na północ. Coś tam się drze za mną, ale... O, biegnie za mną jakiś członek. Nieważne, niech sobie biegnie. Byleby mnie nie dogonił. Dobra, ile nam zostało? Jakieś, nie wiem, dwa kilometry? Coś koło tego, myślę. Powinienem za tym lasem, jak przejdę tamten las, co jest u góry, to powinienem być. Fuck, no. On jest jakiś walnięty, ten zombie. Sam tego chciałeś. Okej. Północ, północ. I biegniemy. Kurde, on tak wcześniej on tak dyszał? Nie pamiętam. Chyba tak dyszał, ale dawno chyba nie grałem, dlatego. E, helikopter się rozpaćkał i już, już zniknął chyba bodajże. Więc po kłopocie, nic tu nie zwabia nam graczy. Żaden dym, żaden ogień i inne takie tego typu rzeczy. Dobra, muszę sobie coś oszamać w najbliższym krzaczku, bo coś zgłodniałem. Oki, oki. Jakiś błąd wyskakuje po tym beta patchu, czy po update'cie wersji, nie wiem czemu, ale tak jest. No nie, no nie. Już mi się magazynki nie regenerują. Aha, no tak, zmienili to w poprzednim patchu. Kurde. Straszne to jest. Teraz będzie mi brakowało ammo. Właśnie, ja nie mam dalej pistoletu. Przydałby mi się pistolet i mapa. To są dwie rzeczy, których teraz najbardziej potrzebuję. Broń jako taką mam, ale nie wiem, czy bym nie wolał mieć snajperki. Bym się pobawił takiego, wiecie, złego snajpera, który strzela do niewinnych obywateli. No cóż, taki jestem. Czemu ja biegam na kucaka cały czas? Oh my god. Widać, że mam turban. Ja pierdziu. W cieniu. Nawet. No cóż. Taki już los rozbójnika. Mhm. Jak ja kocham te podróże. Tym dayz. Naprawdę. Nie to, żebym lubił biegać cały czas, ale... Ale czasem tego mi brakuje. Jak długo nie gram. Bez kitu z niecierpliwością czekam na ten... Na grę oficjalną. dayz osobną.
Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Dobra, gdzie ja jestem? Do jasnej cholery. Biegnę na północ. Trochę zboczyłem, dobra. Jakaś dróżka jest. Spoko. Co to takie białe tam chodzi? Koza? Koza chyba to jest. Nie, owca? Nie wiem, co to jest. Graczy nie ma w każdym bądź razie. W każdym razie, nie mówi się w każdym bądź razie, bo to jest błąd. I... No i się tak nie mówi. Dobra. Kurde! Psy szczekają, Boże, czekajcie. Fuck. Dobra, pobiegły gdzieś. Chyba. Nie przestaną to. Aaaa! Dobra, czekajcie, uspokoję je! Dobra, wybaczcie, ale już jestem, okej. Możemy grać dalej. Na północ. Dobra, północ jest. Nie biegnij. Nie V, tylko C. No. Dobra, tam nic nie widać, tam nic nie widać. Tam nic nie widać, niebo zachmurzone. Biomet niekorzystny. Bo zombiaki wszędzie chodzą. I tak to wygląda. Dobra. Mamy owie... Zaraz, jak u mnie z, z żarciem, bo ja już nie pamiętam w sumie. Muszę obczaić. Bez kitu już zapomniałem, a to jest bardzo ważne. Do przetrwania jest mi to bardzo potrzebne. E, mamy jeszcze cztery puszki z jedzeniem i pięć puszek coli, sześć puszek coli. Tak, więc jedzenia mamy pod dostatkiem na razie. Nie wiem, ile mam krwi w sumie, dokładnie. Coś takie, jakieś szumy słychać, nie wiem. Chyba to ścieżka muzyczna tak daje. Nie wiem, po co ja ją włączyłem w ogóle. To jest kuszenie losu po prostu. Zawsze się jej bałem. No i teraz bać się będę dalej. Dobra. Już powinniśmy być... O, czekajcie. A nie, to jakieś chyba zwierzątko. Biała kropeczka. A, już znikła. Za moimi plecami jest gdzieś. Tam już coś rozjaśnia ten las. Zobaczymy, czy to to, czy nie. A ja tak w ogóle to policzyłem, ile trwają wszystkie materiały moje z tego właśnie, z próby przetrwania. I gram tą postacią dokładnie gdzieś tak ze sto dwadzieścia minut, czyli go-, dwie godziny.
Hmm, nie wiem, czy to jest dużo, ale chcę więcej, na pewno więcej. Dobra, jesteśmy chyba Zielonogórskim, pod, nad Zielonogórskiem właściwie. Albo pod, jak zależy jak patrzeć. Zombiaków nie ma, chyba. Na pierwszy rzut oka nie widać zombiaków, więc to jest dobra wiadomość. Ale snajperów, czy ja wiem, czy tu będą snajperzy? Nie powinno być, aczkolwiek jest to możliwe. Ale nie wiem, czy iść do supermarketu, czy też nie, ale mam, mam zamiar sobie zwiedzić tą, to miasto. Więc tak zróbmy. Zwiedźmy sobie miasto. Tak, co my mamy w ogóle? Mamy supermarket, mamy czerwony budynek. I to chyba wsio. I tam jeszcze coś chyba... Aha, tam jest stodoła. Tam też zombiaków nie ma. Tu czysto, czysto. Wszędzie chyba clear. Sector clear, ok. So, let's go to the town and kill some fucking zombies. Dobra. Stodoła. Idź do stodoły. A, chyba zerknę. A, dobra, jebać stodoły, tam nic nie ma ciekawego dla mnie na bank. Jestem tego pewien. Tam lubią siedzieć snajperzy. Tam też lubią siedzieć snajperzy, tak więc jestem w cholernie lipnym położeniu, ale to nic. Damy radę. Nie pękamy, nie pękamy. Może znajdę pistolet i mapę w tym supermarkecie. Na to właśnie liczę. Nie wiem, czy brać puszki z jedzeniem i piciem. Chociaż w sumie jak mam miejsce, to mógłbym, bo czemu nie? Po co mam nosić pusty plecak? O, mamy chatkę puchatka, więc... Nie mów, że mnie zobaczył. Jaki ziomek. Sokole oko chyba tego teamu zombiaków. Ja pierdzielę. O. A, ten mi tak widzi już, fuck. Dobra, więc biegnijmy do tego domu i się obrońmy przed nimi. Jak damy radę. Chyba damy radę. Co mamy nie dać rady? Może tu będzie ghillie site albo coś. Fuck, zasypało trochę tą chatkę. Nic tu nie ma, no kurde. Dobra, to biegnijmy. A. Pobiegniemy sobie do supermarketu. Już jest blisko. Mógłby jakiś samochód sobie jechać. Czemu nie? Helikopter był, to czemu nie samochód? Może by mi się go udało przejąć albo coś w tym stylu. To by było dobre. Cholernie dobre. Czy tu coś się zrespiło? E, jest jakiś staw. O, tam coś widzę, może to mapa.
Jest Colt, je-, nie, Makarow, ja pierdzielę. Dobra, ale lepszy Makarow, zaraz go podniosę niż nic. Mhm. O, fuck. Zlagowało mnie coś. Dobra, to weźmiemy sobie też. Zombie, idźcie w cholerę. Poszliście? E, taki chuj. Dobra. Kurwa, zlecą się chyba za... A nie, dobra. Jeszcze się nie zleciały. Makarowa chcę. Bo czemu nie? A fuck, co? Ale gnój jeden. Przez ścianę mnie tu bije. Przez szybę właściwie. O, zginiesz za to, ja ci tego nie podaruję. Nie podaruję ci tego, chłopcze. No. Weź mapa, jest mapa. Tego, to co chciałem w sumie, znalazłem. Więc jest ok. Mm, bandaż, bandaż się przyda. Naboje do M jeden dziewięć jeden jeden. Dobra, dwa magazynki mogę sobie zostawić. Zegarek mam. Puszki z jedzeniem na razie. A, dobra, w sumie. Zobaczę, ile mam miejsca tutaj. Cztery miejsca, tak więc spokojnie możemy sobie to zapakować do naszej teczki. <laughs> Może coś na zapleczu jeszcze będzie. Zapałki. Czy ja mam zapałki? Wow, ile tu w ogóle jedzenia jest. Masakra. Obfity ten. Nikt tu, nikogo tu nie było widać od razu. Dawno. To chyba dobrze. Magazynek do Makarowa. Zapałki mam. Już zapomniałem, jaki mam ekwipunek w ogóle. O! Colt, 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 Colt. Oh fuck yeah. Dobra, gdzie ja zostawiłem magazynki? Where? E, tutaj chyba nie. Tam. Gdzieś tam. Tutaj, tutaj, tutaj. Dobra. Jednego? Dwa chyba zostawiałem, nie sądzicie? Dobra, nieważne. Znajdzie się nowe. Eee, I cóż, idźmy stąd. Na razie czysto. Tutaj kiedyś zginął koleś, którego zastrzeliłem ze snajpy, bo wychodził właśnie tak jak ja. Fuck, z supermarketu. Więc nie polecam, ale nie pomyślałem w pierwszej chwili w sumie i sobie poszedłem. Aha.
Dobra, tam jest czerwony budynek. Spójrzmy tam. No kurde. Już mnie gonią, już tam mięcho się rzuciły, już, czemu nie? Świeże mięsko przybiegło do nas. Let's eat some more. Dobra, puszki, puszki jakieś tam pierdoły. O, to mi się przyda na pewno. Sobie zamienię, prawda? O kurde. Jestem w potrzasku, ale spokojnie. Pawsro da sobie radę. O kurde. Nie tak zza rogu do mnie skakujcie, bo ja się boję wtedy. No chodź. Chodź ktoś, chodź. Daj bitch. Daj bitch. Yy. Kolejne jakieś patafiany biegną. Dobra. O, prawie mnie jebnął. Dobra, idźcie stąd. Zmienię w ogóle broń na normalną. O fuck. O fuck. Pana nie chcę. Kurde, a dobra, jebać, biegnę sobie. Kiedy indziej pogram sobie skradając się. Teraz mi się jakoś nie mam ochoty się z nimi bawić. Takie pierdoły. Oczywiście sprawnego samochodu nie będzie. Po co? O. To mi się przyda ponownie. O kurde. Ziomek mi dupę gryzie prawie. O. Jaki ziomek. Dobra, o, w tym odcinku. Nie w tym, tylko w odcinku z autobusem byliśmy w Zielonogórsku właśnie. Tędy sobie jechaliśmy. No, no, jak B? Ja chciałem V teraz nacisnąć. No nie dajcie. Dajcie spokój. Okej, tutaj czysto. Chyba stąd wychodzę już, bo tu nic nie ma. O kurde, tylko zombie są. Nic więcej. Dobra. Przetrwaliśmy kolejne, nie wiem ile to trwa już odcinek, ale przetrwaliśmy kolejne minuty do naszej próby. I cóż, będziemy się w następnym odcinku kierować. Jeszcze zajrzę do kościoła chyba. Jest otwarty, tak? Ornat. Powinien być... A nie, to jest zamknięty kościół. Cholera. Dobra, biegnijmy sobie do lasu za kościół. Będę miał łatwy punkt odniesienia. Jakby co.
No tak, gdzie ty biegniesz? Ja tu jestem, a ty gdzieś tam biegniesz. O, tam jest antena wielka. Tam sobie pójdę w przyszłym odcinku i wejdę na górę, jeśli się da, bo chyba się da. Coś, coś tak mi się obiło uszy, że tam można wejść. Więc spróbuję właśnie to zrobić. E, tam jest jakaś wieżyczka jeszcze. Co to ma być? Stodoła. E, to spoko. Stacja benzynowa. Będę wiedział przynajmniej, gdzie jestem. Więc to jest plus sytuacji. Fuck, jakiś krzaczek mnie tu blokuje. Spadać, kutafony. Zgubić ich w choince czy rozstrzelać? Hmm. To jest ciekawy wybór. Die, bitches. Fuck. Nie, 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 nie. No, jak to? Przecież raz wystarczy chyba trafić. O, i muszę painkillery brać przez to. No patrzcie, jaki psikus. Niemiły. Ryj mi się trzęsie. O, okej. Uspokoiłem się. Dobra, tak więc to by było na tyle w tym odcinku. A, i cóż, w następnym, tak jak mówię, wejdziemy sobie na tamtą wieżę i udamy się do Starego Soboru, tak mi się wydaje. No, tak więc dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i piona, do następnego.